Siema, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie ogrywać paczkę Another Minecraft Pack. Paczka z tego, co widziałem. Widziałem tylko menu i menu jest bardzo dopracowane. O, jest chyba ten mod nawet na spadające drzewa. Spadające drzewa, że szybciej można je ścinać. Celu żadnego nie mam na tą paczkę, na te odcinki, jakie będą, ale myślę, że fajnie by było po prostu zrobić jakąś serię na tym kanale, bo zawsze po prostu miałem takie może marzenie, że to nie ma jednak tego moda, żeby zrobić właśnie taką serię na moim kanale. Wow! Od razu widzę, że są nowe bloczki. Kalcyt. Pickaxe. Czyli muszę kilof skraftować, żeby to wykopać. Czy ja coś z tego mogę skraftować? Saltite. Aha. To dekoracyjne bardziej itemki. Okej. Czy tutaj też da się położyć? Nie. Nie siedzę tak za bardzo w modach. Znaczy, za bardzo w modach. W ogóle nie siedzę. Wow, to są projekty? Tak, to są jakieś projekty. To sobie tutaj odłożymy. W modach, jak mówiłem, nie siedzę w ogóle. Kiedyś, ale to bardzo, <laughs> bardzo dawno temu i takie bardzo podstawowe mody sobie ogrywałem. Aha, dobra, to tak elytra to działa. Fajnie, jakby ktoś tam, kto bardziej w tym siedzi, jakieś porady dał w komentarzach, bo naprawdę nic nie wiem o modach. Aha, to dobra, to patyki leżą na ziemi nawet. A to tak się szybko niszczy. Nawet nie wiedziałem, że to tak szybko, łatwo można zniszczyć. Nie wiem, po co to tak właściwie zebrałem, ale myślę, że później będzie przydatne przy budowie jakiegoś domku czy coś takiego. A co to jest, jakaś ruda? Ruda soli. Wow. Aha, to mogę postawić. Położyć bardziej. Okej. Jakie to są kilofy w ogóle do zrobienia? Wow. I czy z tego da się coś zrobić? Da się kamienny kilof. No proszę. Sobie od razu zrobię siekierkę. Mhm.
Jakie fajne dźwięki są w tej grze. <laughs> Kukułkę nawet słychać. To jest tak wygodne. Tak, i zabójcze. Ruda cyny. O! Nie! Władca potworów. To jest akurat z normalnego Minecrafta. Advancement. Advancement. Achievement. Momsy Adventure. Okej, czyli na dobrą sprawę to ten blok... Nie, nie ten blok. Ten inny. Kalcyt zastępuje nam... Go się bardzo szybko kopie. Kalcyt zastępuje nam kamień? Tak. Bo jak można zauważyć, to nie da się wykopać kamienia naszego zwykłego. Okej, nasiono selera. Wow, możemy nawet pomarańcze zebrać. Tak o. Może trochę zdrowia dostaniemy. Uprawa herbaty, wow. Dobra, to lepiej prawym zbierać. Busz. Krzak. Zwykły krzak. Proś. Jezu, się przestraszyłem, że tu jakaś mysz biegnie czy coś, a to spada ten piasek, odłamki tego piasku. Ziarenka, <laughs> jakie odłamki. Aha, mam coś, jakiś odpowiednik żelaza? Albo może same żelazo znajdę? O, ruda cyny. Cyna, z tego co wiem, to jest... I nie mogę nawet wejść po to. Co ja mam zrobić teraz? Ruda cyny, tu jest cyna. Teoretycznie mógłbym zrobić trapdora, żeby tam po to się dostać, ale nie wiem, czy to jest opłacalne. Ruda srebra. Nie mogę. No. Nie, mogę czy nie mogę to wykopać? Nie mogę. Tego też nie mogę. Dobra, to pokazuję u góry. Tuchelem jestem. No, kolejne łapki.
Chociaż żeby sobie życie zregenerować, to nie mogę tego tak zebrać. Różowa ruda. Ciekawe. Co robi ten creeper? Jestem bardzo ciekawy. Oho! Każdy będzie wybuchał? Każdy wybuchnie? Tak, każdy by wybuchł raczej. Dobrze, że ten klocek postawiłem, to mi wrażenie zadały. Szyszka. <laughs> Wow. Co to tam lata? Ja może jeszcze skrzynkę sobie zrobię. Cały czas. O, jest żelazo? Tak, chyba żelazo. Powkładamy tutaj sobie itemki. O, dobra. Da się przytrzymać i wkładać, nie trzeba pojedynczo. Być może to jest w standardowym Minecrafcie, w wanilii, ale ja nie siedzę na tych wersjach totalnie. Gram całkiem sporo w Minecrafta, ale po prostu 1.8. Co jest? Duch. Aha. Chyba tarczę sobie zrobię. Ta noc będzie ciężka chyba. No serio, zrobię tą tarczę, bo się boję. Dobra. Jakoś pewnie się teraz czuję z tą tarczą. Chociaż zobaczymy, ile ona mi da w ogóle. O! Dobra, dużo da. Mały creeper. Jeszcze bardziej denerwujący. Ciekawe, czy większe, czy mniejsze eksplozje powoduje. Spadło całe. Jak nisko to jest. Co jest? Czemu on jest czarny? Overgrown skeleton. Dobra. Czy da się z czegoś cokolwiek zrobić? Nie. Z tego nie da się. Z tego? Z tego też nie da się.
Jak można dodżować? Co jest? Aha, jakąś tomahawka dostaliśmy. Jeszcze nie zniszczony. Mogę jakoś kopać nim? Dobra, mamy złoże żelaza. Czyli jest normalne żelazo. Rudy normalnego żelaza. Aha, no. <laughs> Mogłem się tego spodziewać, patrząc do góry, ale tak musiałem wykopać. Sól. Na razie soli ja nie będę zbierał. Banglum. Jak to jest nisko. Te creepery, czemu one uciekają? <laughs> Mogę je oswoić jakoś? To jest duży. Mama creeper. Wow. Nie, tu jest duch. Od ducha uciekamy. Dobra, może... Nie no, buty to... Aha! Nie, ja je wolę likwidować na razie. Dobra, mamy całe żelazo przypalone. Chyba to się szybciej przypala. No, tak mi się wydaje. Możemy zrobić kilof. Kilof to chyba będzie najrozsądniejsza rzecz, jak na razie, do zrobienia. 9, no to ma szybszy atak speed, no ale nie wiem. Nie wiem, co jest lepsze. Na razie ja nie będę z żadnymi mobkami się bił. No i mam jeszcze drugie 3 na kolejny kilof albo żeby sobie dozbierać na coś. Ja będę się chyba żegnał z wami. Dzisiaj odcinek bez kamerki. Jak to? O, dobra. <laughs> Dzisiaj odcinek bez kamerki, bo po prostu jestem trochę przeziębiony i no po prostu nie chciałbym włączyć teraz kamerki. No ale myślę, że następne odcinki to już pewnie będą z kamerką. Tak, nie mogę nawet tak jakoś wypozycjonować. Normalnie bym się w kamerce pożegnał, no ale dziś jest jak jest. Do następnego. Cześć.